Cześć, nazywam się Magda Dzikowska-Wilk, a to jest podcast Finansowy Flow. W tym podcaście dzielę się wiedzą z zakresu finansów, produktywności i tego, jak przejść od słuchania do działania. Zapraszam do słuchania tutaj i oglądania na Instagramie. Zaczynamy! Pogadałam już dużo w poprzednich odcinkach o tym, jak sobie budować ten portfel, że takie to proste i że warto. A dzisiaj chcę krótko i wprost powiedzieć, czego nie robić. Będą trzy punkty, żeby było łatwo zapamiętać. Punkt pierwszy. Nie inwestować w ogóle. Powody lub bądźmy szczerzy wymówki są różne. A bo za mało zarabiam, a bo ja za mało mogę inwestować, takiej kwoty to nawet nie ma sensu, a bo to za trudne. Nie ma w sumie znaczenia, które błędne przekonanie cię blokuje. Problemem jest to, że cię blokuje. A jakie są fakty? Można też małe kwoty. Jedna obligacja kosztuje sto złotych, kup pierwszą, gratuluję, właśnie zacząłeś budować swój portfel. Czy inwestowanie jest trudne? To zależy. Jeśli chcesz mieć stopy zwrotu na poziomie trzydzieści do pięćdziesięciu procent, masz wizję, że będziesz jak ten wilk z Wall Street wciągać kokę z prostytutek. W sumie nie wiem, czy się kokę wciąga z prostytutek, taka ze mnie profesjonalna narkomanka, nieważne. Ważne, że absolutnie akceptowalna i możliwa do osiągnięcia naprawdę niskim wysiłkiem jest stopa zwrotu dziesięć procent. Portfel może mieć dwa elementy i to będzie działać i długoterminowo tylko tyle potrzebujesz. A to znaczy, że im wcześniej zaczniesz, tym lepiej. Więc nie odkładaj tego, zrób to dla przyszłej wersji siebie, tej, która za trzydzieści lat będzie bardzo wdzięczna dzisiejszemu tobie za to, że zacząłeś, zaczęłaś. Nie musi być trudno, można się naprawdę nie wysilać, o ile inwestuje się długoterminowo i uważa się na koszty. I tym samym płynnie przechodzimy do punktu drugiego, bo punktem drugim jest używanie niepotrzebnych pośredników. Ja powiem szczerze, ja już nie nadążam nawet za tymi firmami. Ile tego się na tym rynku narobiło. Mi samej wyświetlają się polecenia od innych influencerów. Taka firma, inna firma. Oni wszyscy żerują na tym, że ty wierzysz, że inwestowanie jest trudne. No i składają ci tą obietnicę, że oni rozwiążą twój problem. Bo za drobną opłatę, jeden dwa procent, a może jeszcze jakieś success fee, to oni zrobią to za ciebie. Tylko wiesz, jeden, dwa, trzy procent w skali dwudziestu do trzydziestu lat to obniży twój rachunek inwestycyjny o trzydzieści do czterdziestu procent. Nie, ja się nie pomyliłam. Te malutkie procenty składają się długoterminowo do bardzo dużego spadku wartości twojego portfela. Bo w pierwszym czy drugim roku, no to wygląda bardzo niewinnie. No jeden czy dwa procent co to jest? Ale to jest jeden do dwa procent od wartości rachunku. Wartości rachunku. Za dziesięć lat to będzie duży rachunek. No taki przecież jest cel, prawda? Więc za dziesięć lat to będą duże opłaty, bo to saldo rośnie, opłaty się na siebie nakładają i te pieniądze przepadają. One już nie pracują dla ciebie.
A to naprawdę nie jest Ci do niczego potrzebne. Chcesz wpłacić kwotę i mieć to z głowy? Super, to jest dobra strategia. Kup globalny E T F, taki, który zbiera akcje z całego świata, będziesz mieć od razu zainwestowane na całym świecie, a opłata tam wynosi zero przecinek dwa procent, a nie dziesięć razy tyle. A jeśli to jest dla Ciebie zbyt proste, ty chcesz sobie pokombinować, poszukać, poskładać, poczytać, super, szalej, składaj, nie ma problemu, tylko że w tym w ogóle nie są Ci pośred-, potrzebni pośrednicy. Więc jeśli czujesz, chcę mieć prosto, chcę, żeby ktoś zrobił to za mnie, są instrumenty, które de facto robią to za Ciebie. Nie musisz prze-, przepłacać za ludzi, którzy właściwie nic nie wniosą do Twojego portfela, poza tym, że zjedzą Twój zysk. No właśnie, trzeci punkt to przekombinować swój portfel. Jaki jest cel tych dwudziestu pięciu pozycji w Twoim portfelu? Tak jak mówiłam, jeśli masz w tym fun, dobierasz sobie spółki dywidendowe, czytasz sobie, lubisz to, ekstra, nie mam nic przeciwko temu, wbijaj do mnie na aperolka, policzymy sobie razem wskaźniki, baw się. Ale jeśli masz te dwadzieścia pięć pozycji, bo masz nerwicę inwestycyjną, to weź głęboki oddech. Potrzebujesz strategii, a nie inwestowania w oparciu o FOMO. FOMO, czyli Fear of Missing Out. Bo jakiś influencer powiedział, że rynki wschodzące to taka okazja, no to kupujesz. Ktoś na facebookową grupę wrzuca info, że ta spółka to na bank będzie rosła. Kupujesz. Na grillu wujek Czesiek mówi, że Chińczycy trzymają się mocno. Kupujesz. Koniec końców nie idzie się połapać w tym portfelu, bo tam jest wszystko. Co się dzieje, jak zamiast strategii kieruje tobą nerwica? Masz więcej produktów, no a więcej produktów to jest więcej opłat. Ciężko się połapać w tym twoim portfelu, czy on w sumie jest ryzykowny, czy nie jest. Jeśli masz bardzo dużo produktów, to ciężko ci jest ocenić profil twojego portfela, czy powinieneś dodawać bardziej ryzykowne produkty, a może uspokoić twój portfel, dodać bardziej spokojne produkty, nie wiadomo. Często zdarza się, zwłaszcza jeśli widzę, jak ludzie wrzucają swoje propozycje jakichś tam portfeli, pytają mnie, mam już te trzy E T F-y, czy powinienem kupić jeszcze te dwa, a one się duplikują. Tak naprawdę pokrywają ten sam obszar albo geograficznie, albo pod kątem branży. No, nie ma sensu kupować produktu, który de facto robi to samo, co produkt, który już masz w swoim portfelu. Więc nie, nie widzę wartości dodanej w tym, żeby dokupywać produkty, które robią to samo. Tym bardziej, że to wszystko zajmuje bardzo dużo czasu. Analizowanie tych kolejnych produktów, dodawanie ich, pilnowanie, czy ten spadł, czy ten nie spadł, a co się z tym dzieje. Czujesz, jak to zwiększa ten stres? Zamiast go redukować? Nie potrzebujesz tego. Chill. Inwestowanie może być naprawdę nudne i jeśli masz taką potrzebę, to takie ono może dla ciebie być.
No i jest trzy punkty. Pierwszy, nie odkładaj inwestowania, zacznij choćby od stu złotych. Drugi, patrz na koszty, nie korzystaj z niepotrzebnych, płatnych pośredników, bo ci podstępnie zjedzą zysk. I trzeci, nie przekombinuj niepotrzebnie portfela. Strategia zamiast FOMO. Jak widzisz, szanuję Twój czas. Odcinek króciutki i akuratny, żebyś się na żadną taką minę nie władował, nie władowała. A ja dziękuję, że jesteś, że słuchasz. Zaobserwuj kanał, żeby Ci kolejne odcinki nie umknęły. Następny będzie o I K E i o I K Z E i do usłyszenia.